Generalnie to jeśli chodzi o tego Wiedźmina czwórkę, gdzie zdaje się, że zdecydowana większość internetu gamingowego, polskiego przynajmniej, bo wiadomo, polska góra CD Projekt Red, Wiedźmin 4, o mój Boże, oszalała na tym punkcie, ale też zapanowała taka niezła histeria, nie? Że o, bo tu babą gramy, o, bo to się nie zgadza, o, bo lorowe książkowe świry się odpalają. Ja po prostu mam bardzo nadzieję, że będzie to solidne, przynajmniej będzie trzymać poziom redów, pomijając te ich klasyczne wpadki, robienie później z siebie męczenników, jak to naprawiają rzeczy, które nie powinny być zepsute w pierwszej kolejności. Ale liczę też, nie powiem, że z racji, że mają teraz jeszcze więcej pieniędzy, jeszcze większy team, jeszcze większe doświadczenie, że gra jednak będzie najlepsza z najlepszych gier, które do tej pory wypuścili. Minimum. Ale no mam obawy i ze sposobu, w jaki ten trailer został przedstawiony, wyreżyserowany, jak tam kadry są przedstawione, ale też właśnie z decyzji takich narracyjnych, no mam po prostu obawy i uważam, że o tych obawach jak najbardziej trzeba rozmawiać, bo nie można po prostu zacisnąć knykci i mocno wierzyć, że jeśli będziemy mnóstwo razy powtarzać, że będzie dobrze, będzie dobrze, to nagle będzie dobrze. No niestety to nie jest książka Sekret, gdzie sobie będziemy wmawiać, że jesteś zwycięzcą i w końcu tym zwycięzcą się staniesz, tylko trzeba analizować, rozbijać na elementy pierwsze. I 300 Kultura, bardzo lubię ten kanał, Wiedźmin 4, czyli kilka problemów, sporo pytań i zbiorowa histeria.
Projekt Red podczas The Game Awards 2024 zaprezentował zwiastun Wiedźmina 4. Pokazał także, kto będzie głównym bohaterem, a właściwie bohaterką tej gry.
Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
To są tylko potwory, czy tu są tylko potwory? Nawet nie wiem, jak to powinno być powiedziane, nie? Ja tylko wczoraj raz na streamie obejrzałem sobie po polsku ten dubbing i no najbardziej mnie boli w oczy, że no jednak tutaj widać, że angielski miał tym razem już priorytet, w przeciwieństwie do Wiedźmina Trójki, gdzie ten lip sync z polskimi słowami się rozmywa strasznie, no bo widać po prostu, że te usta już pracują do słów anglojęzycznych, co tak, kurde, nie wiem, no wydaje mi się, że no dubbing zdaje się na pierwszy rzut oka być lepszy po angielsku, no niestety dla mnie.
No nie ukrywajmy, czekaliśmy na ten moment bardzo długo, bo od Dzikiego Gonu minęło już naprawdę wiele lat. W międzyczasie był Cyberpunk, no ale jednak Wiedźmin to jest coś takiego, co tutaj szczególnie nam mocno gra, więc ten zwiastun, który pojawił się tak trochę znienacka, chociaż wiedzieliśmy, że Redzi nad grą pracują, no jednak dał tą energię, że coś tam naprawdę się dzieje, a nie są to tylko jakieś tam zapowiedzi i kolejne informacje o tym, że Redzi zwiększają stan osobowy, który nad tą grą pracuje. No i sam cinematic jest oczywiście ładny, dopieszczony w najmniejszym detalu, no bo jakby taka jest rola tego typu produkcji, żeby rzucić coś fajnego, żeby było miłe dla oka i żeby podnieść ten hype związany z produkcją. No i tutaj dostaliśmy także odpowiedź od razu, że główną bohaterką tej nowej gry, czyli Wiedźmina 4, będzie Ciri, czyli tak jak wielu się domyślało, tak jak
I ludzie też widziałem właśnie, że o, nie wiem, czy to jest kwestia, że to weeby tak płaczą, nie? No bo weeby to wiadomo, że oni to są chorzy psychicznie ludzie, którzy tam no jakoś fantazjują na temat animowanych, często takich dziewczynko dziecięcych jakichś postaci, obrzydliwe, tak by the way, ale mówią, że o, ależ Ciri jest paskudna i tak dalej. No jakby, a tak patrzę na nią, tutaj tak mniej przychylnie wygląda, no okej, ale bym powiedział, że to jest wina kadru, ale no tutaj uważam, że całkiem okej wygląda. No wygląda jak Ciri, księżniczka Cintry, która no dojrzała, nie? I też swoje przeszła, bo zakładam, że przeszła, no skoro jest wiedźminką teraz, za czym jak oni to wytłumaczą, no to na pewno nie jeden potwór próbował jej tą śliczną twarzyczkę pokiereszować, no nie?
wielu zapowiadało i dla wielu to była także naturalna droga. I widzimy tam tą Cirillę, która oczywiście jest na szlaku jako Wiedźmin, o tym porozmawiamy sobie za chwilkę, i walczy z potworem, ratuje pozornie przynajmniej jakąś wieśniaczkę przed zagładą, pozornie, no bo oczywiście okazuje się, że ona na końcu i tak umiera, że wieśniacy są źli, że oczywiście nie ma bogów, tylko są potwory i tak dalej, i tak dalej. I te sekwencje walki i to, jak tam to wszystko wyglądało, no jest naprawdę ładne, te 6 minut upływa dość szybko i mi to od razu na myśl przysunęło ten taki cinematic, który przed Dzikim Gonem oglądaliśmy. Pamiętacie być może, kiedy Geralt tam sobie podróżuje z Vesemirem, jadą na koniach, a jacyś łotrzykowie gdzieś tam chcą, nie wiem, upodlić jakąś dziewczynę, też jakąś wieśniaczkę, no i oczywiście Geralt zsiada, rozprawia się z nimi, też to dość ładnie wyglądało. No i tu mamy temat pokrewny, tylko że zamiast Geralta jest Cirilla i to Cirilla w akcji, widzimy ją w pełnym jakby boju, robi mieczem, pije eliksiry, o tym też sobie za chwilkę porozmawiamy, rzuca jakieś magiczne znaki, no Ciri, którą po prostu znamy, która nie daje sobie w kaszę dmuchać i tak jak mówię, to będzie główna bohaterka Wiedźmina 4. I ja sobie tak przypominam nasze rozmowy o tym, co by mogło być w Wiedźminie 4 po tym, jak zakończyliśmy trylogię plus dodatki i po tym, jak Redzi ogłosili, że
A jest rzeczywiście ten medalion Rysia, cech Lynxa tak zwany. No to może być rzeczywiście taka teoria, że Ciri własny cech założyła. Nie wiem, być może tu ktoś pisał na czacie, że cech szkoły wiedźmińskiej kota dopuszczał kobiety do prób traw, podobno książkowo, lorowo. I może ona tam właśnie w cechu kota, ale z racji, że z wilkiem, wilk, kot, ryś chyba, coś w tym stylu, założyła własny cech z jakichś tam pewnie traumatycznych powodów, bo nie wiem, ją zmuszono do tego, żeby się czegoś wyrzekła, albo ona chciała, bo ją próbowali do czegoś innego zmusić. A może Geralt będzie służył w Wiedźminie 4 za taką rolę jak chociażby Joel w The Last of Us 2. I wtedy dopiero będzie ryk i krzyk wszystkich nostalgicznych fanboyów.
jednak ta historia Geralta jest już zakończona, moim zdaniem słusznie, bo jakby fajnie została ona zwieńczona, domknięta I ciężko by było tam cokolwiek innego robić, można się by było cofnąć do lat młodości Geralta, tak jak to robi się na przykład w książce nowej u Sapkowskiego, aczkolwiek nie wiem, czy to by było dobre rozwiązanie. Bardziej stawialiśmy na trzy takie podstawowe opcje. Pierwszą opcją było to, że dostaniemy otwarty świat i będziemy mogli wykreować swojego Wiedźmina i jakby z nim przeżywać te przygody na kontynencie, gdzieś tam po drodze wpadając oczywiście na bohaterów znanych z sagi, na bohaterów znanych z wcześniejszych gier.
Wydaje mi się, że kontynuacja jakby no chronologicznie, że po trójce no czwórka następuje, nawet jeśli tam mamy, nie wiem, 10, może 50 lat, no ciężko też to powiedzieć, bo nie wiadomo, no Ciri może przeszła tą próbę traw i automatycznie jak każdy wiedźmin się wolniej starzeje, więc minęło tam o wiele więcej czasu, nie wiemy tego, ale to takie najbezpieczniejsze jest rozwiązanie, no bo ciężko jest zrobić coś takiego, jak Rockstar robi chociażby z Red Dead Redemption, gdzie jednak mimo, że masz Red Dead Redemption 1, 2 i 3 podobno gdzieś tam daleko, daleko, hen, daleko na horyzoncie jest, no to zakładamy, że no wydarzenia z Red Dead Redemption 2 chronologicznie w grze są przed wydarzeniami z Red Dead Redemption 1. I powiązywanie czegoś takiego, kiedy oni tego nie robili w poprzednich częściach, to mogłoby się skończyć tragicznie, bo aż tak nie wierzę w umiejętności pisania scenariusza przez Redów, jak ludzie im często to przypisują. No jakby boję się. To jest największa bolączka. Nie to, że jest Ciri, nie, że gramy babą, nawet nie o tyle, że jakoś lorowo to się może nie spinać, tylko że oni nie będą w stanie dowieść wątku, który będzie wiarygodny, a jednocześnie wciągająco szokujący, nie? Że cały czas będziesz się zastanawiał, co dalej będzie, co tutaj jest grane, tylko będzie jakaś taka ckliwa opowiastka dla amerykańskiej publiczności na zasadzie, wiecie, miłość, miłość, przyjaźń, teraz rodzina. Oby nie. Mega się obawiam tego, nie? I trzęsie mnie na samą myśl, że to może po prostu się okazać, że Wiedźmin 4 będzie takim wejściem Redów na ścieżkę bycia korporacją a la Ubisoft, czyli no wypluwaniem co 2 lata jakiejś franczyzy, jakiegoś IP żerującego na nostalgii, gdzie wiele się nie zmienia, jest to tak naprawdę odgrzewany kotlet i ryzyko jest do minimum tak naprawdę sprowadzone, ryzyko jakby developmentu, zarówno pod względem historii, jak i mechanik i tak dalej.
I ja byłem za takim rozwiązaniem, szczerze powiedziawszy, wydawało mi się to dość fajne, mogłem stworzyć swoją postać i tam jakoś te takie typowo wiedźmińskie przygody przeżywać, plus gdzieś tam być zamieszany w jakieś większe historie, w których braliby udział także właśnie Geralt, Yennefer, Triss, może Ciri, Jaskier i inne postacie, które już znaliśmy. Drugą opcją było to, że cofamy się do czasów młodego Vesemira albo jakiegoś innego znanego Wiedźmina, nie wiem, Eskela, może Lamberta, chociaż Lamberta chyba
Jedynym źródłem informacji o kobietach w cechu kota jest Wiedźmin Gra Wyobraźni, papierowy RPG jak Dungeons and Dragons. Równie dobrze można mówić, że cech ślimaka jest kanonem, bo taki jest w nowej wersji tego RPG, czyli Wiedźmin TRPG, a ślimak został do niego wprowadzony na Prima Aprilis. Co ty gadasz, że jest cech ślimaka? Mistrzostwo świata, nie? No to by był mój cech. Taki albo nosacza, albo leniwca, cech leniwca by najbardziej mi odpowiadał. Aha, czyli kurde, to nie wiedziałem tego. Myślałem, że tutaj jak ktoś napisał. Czyli tak, czy w książkach, które wyszły spod pióra Andrzeja, były jakiekolwiek wzmianki o kobietach w Wiedźminach? Czy to tylko zostało dodane przez osoby, które wokół tworzą twórczości Andrzeja? Myślałem, że to tam było w którejś książce opisane w takim razie, a tutaj no... No nie wiem, czy mi się tak, kurde, czy to jest bezpieczne. Czy to jest takie bezpieczne, że oni zaczynają sobie dopowiadać, dopisywać, modyfikować pod własną narrację, bo zaraz nagle się okaże, co się okazało w momencie, jak Gra o Tron prześcignęła książki, nie? Martina.
Mniej. No i jakby tutaj znowu jest pole do popisu, znowu są jakieś wiedźmińskie zagadki, znowu jest jakaś większa sprawa, która jest korem całym fabularnym i to też nie byłoby złe. Moim zdaniem Vesemir, młody Vesemir jest dość godnym obiektem właśnie dla takiej gry. Czemu by nie? Bardzo
Ciekawe, co na to Andrzejek? No jestem ciekaw, czy Andrzej jak podpisywał tą umowę, no bo wiadomo, że Wiedźmina, poprzednie Wiedźminy, no to trochę za bezcen oddał w porównaniu do komercyjnego sukcesu gier komputerowych. No i Andrzej chyba wielokrotnie mówił, że jego tam te gry komputerowe, to po co to komu nie interesuje go to. To ciekawe, czy teraz z tym nowym Wiedźminem to tam jakaś nowa umowa poszła i Andrzej tym razem powiedział, o kurwa, tym razem nie odpuszczę. Tym razem nie dam za darmo.
chętnie bym poznał to, co się działo właśnie w latach jego młodości, łącznie z tym pogromem i tak dalej. Moim zdaniem też miałoby to ręce i nogi, no ale trzecią opcją było właśnie to, że Redzi postawią na dość bezpieczne zagranie i właśnie wrzucą w tą historię Ciri, czyli taką bohaterkę, która ma potężny fabularny background i którą już też wcześniej dość dobrze poznaliśmy w Dzikim Gonie, więc to nie jest jakaś obca postać nawet dla tych wszystkich, którzy nie czytali książek, a tylko bazowaliby sobie na grach. A co o tej nominacji powiedział Sebastian Kalemba, reżyser gry? No posłuchajcie. Długo czekaliśmy, by w końcu móc to ogłosić. Rozpoczynamy nową wiedźmińską sagę, a jej główną bohaterką jest Ciri. Od początku byliśmy pewni, że w Wiedźminie 4 to właśnie jej historię chcemy opowiedzieć. To naturalny krok naprzód. Z jej perspektywy spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co naprawdę znaczy być Wiedźminem w tym brutalnym i mrocznym świecie. Teraz zabieramy Was do tego świata za pomocą naszego zwiastuna. To, co w nim zobaczycie, to pierwsza zapowiedź wyzwań, jakie staną przed Ciri w naszej nowej grze. I tak szczerze powiedziawszy, ja nie mam z Ciri jako bohaterką zbyt dużego problemu, aczkolwiek w kontekście gry, po tym co widzieliśmy na zwiastunie, no jednak mam kilka takich znaków zapytania. Po pierwsze, już w Dzikim Gonie Ciri była bardzo mocno overpower. No, ciężko było z nią konkurować, kiedy mieliśmy te takie sekwencje, kiedy nią przechodziliśmy. Nic dziwnego, miała swoje moce, przy okazji świetnie robiła mieczem, więc już wtedy była naprawdę bardzo, bardzo mocną postacią, a w tym zwiastunie widzimy, że jest wiedźminką, że musiała przejść próbę traw, bo
No i też chyba nie było w jednym zakończeniu Wiedźmina 3, że Ciri się wyrzekła magii i chyba tej swojego dziedzictwa pradawnej krwi? Że ona tam stwierdziła, że to wszystko pierdoli i tyle z tego będzie? To podejrzewam, że tak wytłumaczę, że ona z jednej strony straciła dużo mocy, więc nerfy weszły, a z drugiej strony też przeszła próbę traw, bo tak chciała i to ją też tam pozmieniało, i tak dalej.
pije sobie eliksiry, więc gdyby do tego, co miała wcześniej, dorzucić jeszcze właśnie te wiedźmińskie wszystkie atuty, to już wydaje mi się jednak byłoby za dużo, no i ciężko by było taką postacią po prostu od początku sobie grać i przechodzić, mając właśnie wszystkie te możliwości i atuty, o których powiedziałem w ręku. No i dla mnie jakby tu jedyną opcją jest to, że w jakikolwiek sposób na koniec właśnie Dzikiego Gonu Ciri te swoje moce straciła. Oczywiście no mam nadzieję, że tam nie będzie jakiejś opcji z amnezją, jak to było w przypadku Geralta, żeby go osłabić i potem tą historię odkrywać. Mam nadzieję, że tutaj kalki z tego nie będzie. Ale zabranie jej w jakiś sposób mocy, kiedy walczyła o uratowanie świata, no jest tutaj rozsądne, zasadne i wydaje mi się, że za bardzo innej opcji nie ma.
Konieczne.
No a skoro nie miała tych mocy i potem jakby przeszła próbę traw, też w jakiś niezwykły sposób, tu trochę jest ten case Avallac'ha i umysł Dzikiego Gonu, może to gdzieś w tą stronę poszło i nabyła tych umiejętności, no okej, ale tu znowu jest kilka ale. No bo warto sobie przypomnieć lata młodości Ciri, kiedy w Kaer Morhen podano jej białą mewę, jak ona na to reagowała. Więc albo te eliksiry w ogóle
A, też pamiętam, jak w młodości mi podano białą mewę. <laughs> Śmieszne.
na nią nie działały, albo po nich wpadała trans i zaczynała wieszczyć. A wiadomo też, że u Sapkowskiego żadnej próby traw Ciri nie przeszła, no bo tam historia kończy się w określonym momencie i to oznacza, że Redzi będą trochę tą historię tkać po swojemu, oczywiście bazując na świecie Sapkowskiego, ale już wymyślając swoją odrębną
No ale podejrzewam, że Andrzej to nic tam nie pracuje nawet jako doradca, nie? Wątpię, że Andrzejowi by się chciało, albo że Redzi by chcieli coś takiego. No tego się obawiam, jakby, no z całym szacunkiem do Redów, ja wiem, Polska górą, klejnot w koronie polskiego game devu i tak dalej, ale no nie ufam im aż tak bardzo z tak rozległym i fajnym uniwersum jak Wiedźmin, że oni sobie tak po prostu sami poradzą, żeby sobie dopowiedzieć, dopisać, stworzyć, nie? O wiele pewniej bym się czuł, jakby oni na trochę takim pewniejszym tekście źródłowym pracowali.
historię. Tutaj z kolei dochodzimy do kolejnego ale, No bo pamiętamy, że w Dzikim Gonie tych zakończeń było kilka i były na przykład takie, że Ciri ginęła albo zostawała cesarzową, imperatorką, więc wydaje mi się, że Redzi też będą musieli postawić na jakieś kanoniczne zakończenie, żeby potem móc na tym zakończeniu budować dalsze losy, kontynuację losów Ciri. To trochę taki case Mass Effecta, gdzie tam też mieliśmy tych zakończeń kilka, no i tam zastanawiano się, które jest kanoniczne w kontekście tego, że ma być czwórka, kiedyś tam się pojawić za 2, 3, 4 lata, nie wiadomo, ale wiadomo, że prace trwają i też jedno z tych zakończeń musi być wybrane jako kanoniczne. Jeden z tych kolorków, które na końcu się pojawiały, musi być uznany za ten, który stanowi jakby ten core fabularny, który potem będzie kontynuowany. Także jest tych kilka znaków zapytania, ale to, co i tak wzbudziło chyba największą dyskusję, najbardziej wzmożyło niektórych komentujących, to jest oczywiście wygląd Ciri, że jest za stara, za brzydka, że nie przypomina tej Ciri, którą widzieliśmy w Dzikim Gonie. No i ja się z tymi głosami bardzo mocno nie zgadzam, bo chociaż ocena wyglądu to jest rzecz super subiektywna, to jednak tutaj jest bardzo dużo takich argumentów za tym, żeby właśnie wyglądała tak, jak wygląda. A zresztą wygląda tam jak młoda Lagertha z Wikingów, więc moim zdaniem bardzo spoko. No i warto sobie jednak uświadomić,
A bo jak Julia Tymoszenko też wygląda, pamiętacie Julię Tymoszenko? No Ciri, jak się masz? Tylko make-up ma lepszy w trailerze. <laughs>
że mamy Ciri po kilkunastu, nie wiem, latach powiedzmy od tego, co się działo w Dzikim Gonie, kiedy ona walczyła
I zawsze pamiętajcie, że mogło być gorzej. Jakby tam naprawdę jakieś nasze ulubione takie organizacje pokroju Sweet Baby Inc. albo tam ten Hot Target, czy jak oni tam się nazywają, by mieszały w tym palce, to by się nagle okazało, że Ciri wygląda jak ta Brianna Starfu z gry o Tron. <laughs> Ta to Jaime Lannistera tam eskortowała. <laughs> I no, to by było dopiero dobre.
z tym Dzikim Gonem, ratowała świat, spędziła lata na jakichś szlakach, walczyła z potworami, miała multum najróżniejszych przejść, więc jest logiczne, że jako osoba się starzeje i zmieniają jej się rysy twarzy, prawda? A jeśli ktoś oczekiwał jakiejś wychuchanej lali w tej roli, no to chyba naprawdę pomylił adresy. No szczególnie, że
Wydaje mi się, że ludzie są przeczuleni tutaj, nie? I nie dziwię się, no bo poprzednie gry, no to naprawdę bardzo mocno zdrzaźniły ludzi pod względem takiego wycierania sobie mordy jakąś nadmierną seksualizacją albo niedomierną deseksualizacją i tak dalej, i tak dalej. Ale nie, no dla mnie to tutaj Ciri, no okej wygląda. Jeśli tu będzie w wiarygodny sposób jakby logicznie uargumentowane, dlaczego ona jest tu, kim jest, dlaczego robi to, co robi, i powiesz, że no kurde, to ma rzeczywiście sens, te wątki się nagle krok po kroku będą odsłaniać i tworzyć w taką jedną spójną całość, no to nie mam nic przeciwko kompletnie, nie? No nie wiem, to pewnie płaczą jakieś ujbowskie walikonie, że Ciri już nie jest taka laleczkowata, właśnie taka dziewczęca, nie? Taka Dziecinna wręcz bym powiedział.
U samego Sapkowskiego Ciri nie była jakąś pięknością na miarę Margarity Laux-Antille, na miarę Yennefer, Triss. Tam w wielu momentach jest po prostu określana jako taka szara, niezbyt ładna myszka. Oczywiście Nenneke mówi o jej rysach elfickich i tak dalej, i o starszej krwi gdzieś tam wspomina, jasne, ale finalnie wygląd nigdy nie świadczył jakkolwiek o tym, kim Ciri w tej całej historii jest, więc czepianie się tego i mówienie, że oj, zrobili drugą Aloy z Horizona z Ciri, no come on. Poza tym, hej, to jest cinematic, tak? Jak sobie przypomnicie ten filmik, ten zwiastun z Geraltem, o którym tutaj mówiłem, to tam Geralt też wyglądał zupełnie inaczej niż Geralt, którego potem widzieliśmy w grze, także spokojnie wstrzymajcie konie.
Nie no, dobrze wygląda tutaj. Zależy od kadru.
Akurat to jest najmniejszy problem, który pojawił się po tym zwiastunie. Ale już tego, czego kompletnie nie mogę zrozumieć, to opowieść o tym, że o, znowu jakaś tam femina, niezależna, silna kobieta w głównej roli, znowu ją wcisnęli. <laughs> Naprawdę, nawet jeśli ktoś
No tutaj akurat jeśli już, no nawet jak jesteśmy uczuleni na tą silną, niezależną kobietę, no to akurat do Ciri to pasuje, no bo jakby życie ją taką zrobiło, uformowało. Tylko no też jest kwestia, no czy będzie to pasować, bo ona może sobie być irytującym, samodzielnym, drącym się, wycierającym sobie mordę jakimiś ideologiami, irytującym babskiem po prostu i będzie to bardzo wystawać i nie będzie to wiarygodne, będzie to przeszkadzać, będzie to wybijać z imersji, jeśli scenarzyści się nie popiszą. A może to być tak, że mówisz, kurwa, jestem z nią, kurde, no przeżywam z nią to, nie? No jakby rozumiem, z jakiego miejsca ona wychodzi. No i tutaj no największe zagrożenie i największe wyzwanie jest właśnie przed scenarzystami. I dlatego mam takie obawy, nie? No bo jest tutaj ryzyko podejmowane i ogromna presja na redach. Zobaczymy, czy się czegokolwiek nauczyli rzeczywiście.
nie zna książek, powieści Sapkowskiego, nie zna całej sagi, tylko bazował sobie na grze, to po pierwsze nawet z tej gry powinien wiedzieć, że Ciri już tam była silna, niezależna i potrafiła postawić na swoim, to raz. A dwa, że wystarczy naprawdę 5 sekund researchu, by się przekonać, że ona u Sapkowskiego była niemal główną bohaterką tych książek, a przynajmniej czasowo gdzieś powiedzmy na równi z Geraltem, więc opowiadanie o tym, że ktoś ją tam wcisnął, tak jak to się dzieje w wielu produkcjach, że to faktycznie jest tak robione, typu, nie wiem, Galadriela w Rings of Power, zrobiono z niej wojownika, gdzie ona takim wojownikiem u Tolkiena nie było. Ale nie o tym. Tutaj, w kontekście Ciri, no naprawdę nie ma pola do dyskusji i krytyki. Więc tu tak na gorąco, na szybko będzie na Unrealu Engine 5 cała gra stała. Tu też są pewne obawy. Myślę, że jak nagramy sobie taki szerszy materiał, to pewnie będziemy o tym mówić i jakoś to omawiać konkretniej. No, z tym silnikiem to wiecie, na razie to wygląda ładnie, ale zobaczymy, jak będzie w grze, szczególnie, że mówi się o super wielkim, otwartym świecie, większym od tego, który dostaliśmy w Dzikim Gonie, a tam już było naprawdę sporo do roboty. Więc ja z jednej strony się jaram, bo fajnie, że coś się dzieje, jest jakiś ruch w interesie i że Redzi już tam pełną parą naprawdę pracują, te kotły
No kurde, no to już najwyższy czas, nie? Mam 2024, kiedy Cyberpunk wyszedł? 2020? A Witcher, Wiedźmin 3, no to już w ogóle lata świetlne temu. To już nie jest, że fajnie, że coś robią, tylko już powinni coś robić wręcz.
działają, dzieją się rzeczy, a z drugiej strony ten zwiastun kilka takich znaków zapytania problematycznych mi pojawił. Ja jestem ciekawy, jak Redzi na to wszystko odpowiedzą i jak ta historia finalnie będzie wyglądać, bo to, że Ciri może pić te eliksiry, że są różne zakończenia, co z tym zrobią, czy przeszła próbę traw, co z jej mocą, więc tu jest dużo rzeczy, na które pewnie prędzej czy później odpowiedzi dostaniemy. Jestem bardzo ciekaw, więc jaram się, ale dostrzegam też te rzeczy, które na razie są dla mnie znakami zapytania. A czy są
Nie wiadomo, no zgadzam się. Totalnie się zgadzam, że no ja też się jaram jakby Polska górą super Wiedźmin, ale no mam po prostu obawy, zarówno pod względem analizy historycznej, Redzi nie mają najlepszego track recordu względem <laughs> wypuszczania swoich gier, mimo że one po czasie stają naprawdę bardzo na mocnym gruncie, ale no jednak no z bardzo mocnymi trzęsiączkami te gry były wypuszczane, szczególnie ostatnio Cyberpunk. Do tego obawiam się, że tutaj kiedy oni no wypłyną już na takie totalnie samodzielne wody i no nie będą bazować tego na jakimś konkretnym tekście albo okresie historycznym spod pióra Sapkowskiego, to nie ufam im, ich scenarzystom, że oni nie spróbują właśnie zrobić takiej płytkiej opowiastki dla średniego amerykańskiego nastolatka i to napawa mnie mega wątpliwościami, no bo nie chciałbym, żeby to po prostu było gówniane, no. Nie chciałbym takiego zawodu jak chociażby miałem z The Last of Us 2, gdzie no ani ciąg przyczynowo-skutkowy nie był dobrze zachowany, ani to nie było jakieś poruszające, tylko po prostu irytujące, wkurwiające. Zobaczymy.
także dla Was, no to dajcie znać, komentarze są oczywiście do Waszej dyspozycji, wszystkie nasze socialki, sub, dzwoneczek, jeśli chcecie, będzie nam bardzo miło. No i oczywiście niezobowiązująco przypominam o Buy Coffee, mamy taką opcję.
No i git, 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 git. 300 kultura. Zostawiam łapkę w górę.